Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was w codzienniku. Dzisiaj mamy, jeśli się nie mylę, bo straciłem troszeczkę rachubę, wtorek, czwartego maja, godzina szesnasta. Dzisiaj dzień, codziennik troszeczkę odmiennie od tego codziennika wczorajszego, który był, wydaje mi się, codziennikiem dosyć, że tak powiem, rubasznym i zabawnym. No dzisiaj tak zabawnie nie jest, dlatego że chciałem zamienić, znaczy powiedzieć parę słów na temat dzisiaj szeroko omawianego wydarzenia, czyli e, śmierci policjanta na służbie. Policjant z Raciborza zastrzelony, media różnie podają, albo podczas kontroli drogowej, albo podczas legitymowania człowieka podejrzanego, tam różne rzeczy. Ja, słuchajcie, nie wiem. Media podają jedno, policja podaje jedno. Nie wiem, co właściwie tam zaszło. Świadkowie twierdzą, że tylko trzeba pamiętać, że świadkowie to są świadkowie ludzie cytowani przez różne właśnie media, także te słowa mogą być przekręcane, świadkowie mogli nie widzieć dobrze. Świadkowie twierdzą, że usłyszeli strzały i zobaczyli już leżącego i napastnika, człowieka, który był znany policji, podobno w związku z tym, że miał jakieś sprawy związane z nielegalnym obrotem narkotykami, oraz świadkowie zobaczyli leżącego rannego policjanta, któremu udzielana była pierwsza pomoc, natomiast człowiek, który, policjant, który wzywał karetkę, zakładał kamizelkę kuloodporną, już jakby po wydarzeniu. Nie wiem. Ja nie widziałem wiarygodnych relacji, nie widziałem tego na własne oczy oczywiście. Natomiast wiem, że zginął policjant i ludzie, którzy zgłaszają się do odbywania służby w policji bądź w innych formacjach szeroko pojętych porządkowych, mundurowych czy w wojsku, muszą sobie zdawać sprawę z tego, że ich służba jest służbą, która może zakończyć się śmiercią. Składa się przysięgę wojskową, składa się ślubowanie, jeśli się nie mylę, policyjne. Podejmując się służby, człowiek sobie zdaje sprawę, ale oczywiście nie dopuszcza do swoich myśli tego, że może kiedyś ta służba skończyć się tragicznie. To jest na pewno wielka tragedia. Młody policjant, czterdzieści trzy lata, podają media, ten, który zginął. Nie będę mówił o brakach w szkoleniu i innych rzeczach, nie będę się wymądrzał na ten temat, ponieważ mówię, nie wiem, jak wyglądała sytuacja. Chciałem natomiast powiedzieć tylko i wyłącznie o tym, jaka reakcja na te wydarzenia zapanowała wśród tłuszczy i gawiedzi w internetach, co oczywiście nie dziwi, bo niestety internety są pełne wypełzających spod kamieni indywiduów. Komentarze, słuchajcie, czytałem na paru grupach związanych z bronią palną. Wśród bardzo porządnych komentarzy wyrażających smutek, ewentualnie zaciekawionych po prostu całą sytuacją, o co tam poszło, o co tam chodziło.
Oczywiście pojawiło się mnóstwo komentarzy z cyklu bardzo dobrze, pewnie, my, pewnie myśleli, że jechali y, pałować dziewczyny, a trafili na kiziora jakiegoś. Następnie y, teksty bardzo dobrze, lat zomowców, albo bardzo dobrze, na, przyjmą następnych do policji, czy tam następnych psów. Słuchajcie, pisali to ludzie pod własnymi nazwiskami na Facebooku, nie jacyś goście mm, ukrywający się za pseudonimami, choć oczywiście ci, którzy ukrywają się za pseudonimami, też brylowali na tych forach. I naprawdę, no, powiem wam, ja wiem, że tak jest. Wiem, że nie powinienem się dziwić, no, ale naprawdę, jakim to trzeba być, jakim to trzeba być gównem po prostu, żeby w ten sposób komentować coś. Tacy ludzie powinni zostać wypisani ze społeczeństwa, którzy w ten sposób się wypowiadają, bo to są właśnie ludzie niebezpieczni. Niepokojące było to, że wśród komentarzy właśnie mówiących tego typu rzeczy, że bardzo dobrze po tego, że, że pies zginął i tak dalej, znalazłem również parę wpisów ludzi na stronach związanych z bronią, z posiadaniem broni, czy ogólnie w ogóle z bronią palną. Parę wpisów ludzi, których konta wskazują na to, że są to osoby dysponujące bronią palną. Myśliwy jeden, drugi strzelec sportowy. I to są goście, którzy w ten sposób się wypowiadają o, o poległym na służbie policjancie. To jest przerażające. Ja zdaję sobie sprawę, że podobne indywidua są na całym świecie, podobne, podobni debile i, mówię, ludzkie śmieci są wszędzie, no ale cały czas reaguję na to nerwowo, jeżeli coś takiego widzę. Słuchajcie, nie ma co rozkminiać, co tam się na razie wydarzyło, nie ma na razie co rozkminiać, co tam się wydarzyło, bo nie wiemy, co tam się wydarzyło. Jak będziemy wiedzieć, jeżeli takie informacje zostaną gdzieś tam ujawnione, no to wtedy sobie można dyskutować, czy policjanci postąpili profesjonalnie, czy, czy nieprofesjonalnie. Trzeba jednak pamiętać, że policjanci na służbie giną. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku zginęło na służbie ponad stu dwudziestu, około stu trzydziestu policjantów, jeśli się nie mylę. Na dwa tysiące siedemnasty rok to było, zdaje się, sto dwudziestu policjantów. Mogę się mylić. W każdym razie policjantów na służbie zginęło więcej, o wiele więcej można powiedzieć, niż żołnierzy polskich, którzy zginęli podczas pełnienia służby bojowej gdzieś tam. Wydaje mi się, że w dużej mierze wiele reakcji tego typu i tego komen-, tego typu komentarzy pod tą informacją o śmierci policjanta to jest również efekt nieprzemyślanych działań rządu oraz działań kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i dowództwa policji, które spowodowały znaczący spadek zaufania do policji, szacunku do policji. I generalnie, no słuchajcie, ja też nie mam ciepłych myśli, jeżeli myślę o policji. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że wśród policjantów jest wielu takich, którzy, przede większość takich, którzy wykonują swoją pracę dla naszego dobra. To zło, które jest w policji, najczęściej jest to zło w kierownictwie policji, które dla swoich karier gotowe jest swoich podwładnych wpierdzielić na największą minę. Ech, jeszcze jeden kamyczek do ogródka. Hmm, albo nie, już nie będę na ten temat mówił. Mówię, najpierw zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy będziemy dyskutować. Dlatego mam nadzieję, słuchajcie, że wśród widzów mojego kanału nie znajdują się ludzie, którzy w ten sposób piszą takie komentarze pod śmiercią czy policjanta, czy żołnierza. Pamiętacie, w czasie wojny zginęli żołnierze w Afganistanie na przykład, w czasie misji polscy i na forach internetowych było dobrze im tak, zginęli walcząc za amerykańską ropę. No to najemnicy, niech gniją. Takie były komentarze. Tego typu osoby, które takie rzeczy wypisują, to naprawdę powodują u mnie <clears throat> dawno niewidziany u mnie naprawdę wkurw, no bo ja kiedyś bardziej się denerwowałem, a od pewnego czasu się nie denerwuję, a jednak takie komentarze powodują u mnie chęć wypłacenia kopa w twarz takiej osobie. Słuchajcie, jeżeli widzicie gdzieś tego typu rzeczy i takie zachowanie w sieci, zwracajcie uwagę, napiszcie, co o tym myślicie pod takim postem, jeżeli ktoś tam takie rzeczy pisze. Warto. I bądźcie pełni zrozumienia w ciężkich chwilach dla innych. Współczucia. Bo współczucie jest podstawą tego, żeby jakoś godnie żyć. Współczucie dla innych. Trzymajcie się, na razie, cześć.